Panie ministrze, prezydent Adamowicz mówi, że będzie obchodził polski rząd i przyjmie uchodźców i przyjmie pieniądze bezpośrednio z Niemiec, jak rozumiem, może tak zrobić?
Nie, to jest ewidentne złamanie prawa. Jeżeli tak zrobi, to złamie prawo. W Polsce nikt nie może stać ponad prawem. Za politykę migracyjną jest odpowiedzialny rząd. To naród w październiku 2015 roku zdecydował o zmianie tej polityki, a więc z polityki otwartych drzwi, jaką stosowała koalicja Platformy Obywatelskiej i PSL-u, a więc przyjmowania tysięcy muzułmanów do Polski, na politykę uszczelnienia granic zewnętrznych, którą stosuje rząd Prawa i Sprawiedliwości. A więc jeżeli prezydent Gdańska tak mówi, to oznacza, że będzie łamał polskie prawo.
Czy gdańszczanie mogą sobie zdawać sprawę z tego, że Angela Merkel chociażby nie wiem ile zapłaciła, to wszystkich kosztów nie będzie w stanie pokryć kosztów szkół, leczenia, połączeniu rodzin i tak dalej, i tak dalej?
Ale wystarczy przejechać się do Berlina i zobaczyć, co się dzieje w dużych miastach na zachodzie Europy. One stanowią, te enklawy muzułmańskie stanowią ewidentnie naturalne zaplecze dla terrorystów muzułmańskich. A nawet jeżeli nie dochodzi do zamachów terrorystycznych, to w tych enklawach panuje inny porządek prawny niż w całym państwie i jest po prostu niebezpiecznie. To, co zrobiono na zachodzie Europy, to prowadzi dziś do tragedii. To prowadzi do tego, że żeby zapewnić jakieś elementarne bezpieczeństwo, Francja wprowadziła stan wyjątkowy, a po ulicach Brukseli te ulice patrolują żołnierze z długą bronią. Ja nie chcę tego w Polsce. Ja nie chcę tego w Polsce i póki jestem ministrem spraw wewnętrznych i administracji, do tego nie dopuszczę, nawet gdyby prezydent Gdańska próbował to zrobić.
Jesteście otoczeni właściwie kordonem medialno-opozycyjnym. W grę wchodzą fake newsy, właściwie wszystkie chwyty dozwolone. Na ile udaje wam się do społeczeństwa, do ludzi dotrzeć ze swoim prawdziwym przekazem?
Żyjemy w takich czasach, że rzeczywiście bardzo łatwo stworzyć informację kłamliwą. Z jakichś hipotez stworzyć całość, która jest kłamstwem. Ostatnio taki atak został przypuszczony przez totalną opozycję na panią premier Beatę Szydło, która w Auschwitz powiedziała słusznie, że zadaniem państwa, każdego państwa, w tym państwa polskiego, jest zapewnienie bezpieczeństwa obywatelom. I to jest przesłanie, które nasz rząd, rząd Prawa i Sprawiedliwości, przyjął i które wypełnia. A więc mówiąc o tym przykładzie, pokazuje, jak łatwo takie fake newsy stworzyć. A ja mam nadzieję, że dzięki chociażby dzisiejszemu spotkaniu, że klubowicze Gazety Polskiej będą też zwracali uwagę na te wszystkie kłamstwa. Tylko w ten sposób, tylko poprzez aktywność naszą, na przykład na portalach społecznościowych, możemy uchronić Polskę przed kłamstwami, a więc piętnujmy, pokazujmy, że coś jest kłamstwem, że coś jest nieprawdą. No i mówmy także, przekazujmy prawdziwe informacje.